Witamy, witamy, Barty pod sztangą, Święty tu stoi, Pujol tu stoi.
W głowie przez cały trening.
Nie wiem, czy go będę nagrywał, bo mi wstyd za niego. Chcesz opowiedzieć, co zrobił?
Nie, ja nie chcę, ja nie mogę.
On wychodzi i się przebiera.
Ty chcesz opowiedzieć, co zrobił?
A niech opowie. A oni sam później opowie.
O Jezu, szkoda gadać.
Ja nie będę, nie, ja się nie wypowiadam na ten temat.
Nie przyznaję się do tego.
Nic nie było, ja ci mówię.
To ktoś musi opowiedzieć.
Bo możemy potem na jakichś backstage'ach to powiedzieć, bo...
Nie, ja opowiem, ja opowiem.
Ogólnie ja opowiem swoimi oczami.
Dobra.
Ja sobie poszedłem do toalety, wracam, patrzę, a Borysek wskazuje rozmawia z jakimś gościem, wskazuje na jego gacie i mówi do Simki, ty, patrz, jakie on ma włosy. Ja tak patrzę, co się dzieje. I się okazuje, że ten myślał, że to ja i chciał, nie, dobra.
Nic takiego nie miało miejsca w ogóle. Czemu?
Nie, już.
Nie, już nie pokażę, nie pokażę.
Wystarczy, wystarczy, nie odzywaj się.
Nic się takiego nie stało.
Mnie? Ja mam jeszcze powiedzieć o tej sytuacji?
Nie, jak się rozgrzewasz?
Dobra, dawaj.
Ale ja mogę powiedzieć, bo Święty nie widział wszystkiego. To było tak, że ja stoję, jeszcze się przebieram, przychodzi jakiś ziomek, wykąpał się, wszystko fajnie po treningu, no, ubrał już gacie i Pujol stoi obok niego, <laughs> pokazuje na niego i mówi: ty, co, patrz, jakie on ma włosy, patrz, jakie on ma włosy.
Ale tak, w gaciach był samych. Czekaj.
I ten ziomek taki skrępowany mówi: no z głowy mojej. Ja pierdolę, taki wstyd.
To, żeście się tłumaczy, to jest jeszcze tak złe.
Naprawdę, to było straszne. Dobra, lecimy, zaczynamy od dodatniej, później idziemy na płaską, nie, dopiero teraz. Zobacz, jaki problem jest, nie ma dziesiątek nigdzie.
Problemy.
Problemem, nagraj ich, co tam robią.
To co, zwiększamy?
No dobra. Czemu nagrywasz, nic nie mówisz?
Ile robisz dzisiaj? Teraz?
55 na 8.
No. Ładnie, tutaj precyzyjnie.
Bardziej głośniej, bo tego nie słychać później.
Precyzyjnie pozostawiamy.
<laughs>
<laughs> Ładnie rozkładamy tutaj ciężary. I śliwka bierze się do roboty.
Tego serio nie będzie słychać, Barty.
Widać... Kurwa, tak mam mówić?
No głośniej mów, a nie ty. No tutaj coś tam się dzieje. O, widzowie, o.
<laughs> Nie, czekaj, mogę tak... O! <laughs> Ty, czy to będzie słychać? A widzimy tutaj determinację, siłę, skupienie, precyzję. Wszystko, czego trzeba znaleźć w dobrym sportowcu.
No, a Barty robi 30.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam widzów.
Na kanale og sliwa mamy wywiad z Grzesikiem Świętym IG.
Cześć, cześć.
Jak się kurwa minął dzień?
Minął mi dzień tragicznie, alergia mnie wykończa. No cóż, bywa, na siłownię trzeba pójść.
Tą rzeczy właśnie ważniejsze.
Dokładnie.
Ile teraz będziesz robił?
Teraz skończyłem seryjkę, idziemy na płaską.
Pięknie.
Idziemy walczyć.
No i klasa.
Dobra, w końcu ja za kamerą. Jolek pod sztangą.
Jeszcze jedna?
Czemu spasowałeś?
Już ta ostatnia poszła ciężko.
Nie, bo już było tak za ciężko, uznałem, że lepiej bezpiecznie zagrać.
To ile zrobiłeś? To jest 55 na ile?
No to jest 5 na 55. 5 razy 55.
Teraz mniej weźmiesz.
Nie, tyle samo.
Ale to 6 razy masz robić.
Trudno.
Od 6 do 8.
Dobra, nie słuchasz się, to okej.
Nie, no wszystko razy
Święty, jak się czujesz dzisiaj?
Ja się czuję fatalnie, ale trzeba pójść na siłownię.
No.
czerwony nochal.
Od mewki.
Dokładnie.
Zwałę masz?
Nie, nie.
Nie?
Alergia, alergia.
Nie no, to zwała.
Nie, gówno prawda.
Czyli się nie uda rzucić?
Co?
Nie uda się rzucić.
Nie, nie, nie. Ja to tylko biorę z dobrych źródeł od dobrych ludzi.
<laughs> Tomasz Cik.
To na pewno nie my, to na pewno nie my.
Nie jak King Sento, jak King Sento.
Sento Big Boss. Dobrze, idzie święty 55.
Dzisiaj jest speedrunning treningu, bo się wszyscy śpieszą.
No właśnie, jest straszny speedrun. My jeszcze z Bartim nawet rozgrzewki nie zrobiliśmy tu na płaskiej.
Nie, a no jeszcze nie.
A bo my działamy na jednym tym?
Ani... No on nie ma... Widzisz, żeby robić inaczej?
No.
Dużo ludzi dzisiaj jest.
No to weźcie, zróbcie wy teraz rozgrzewkę. Albo dobra, jak już jest założone, to chuj.
Chcesz zrobić ujęcie z dronamu?
Dobra, po Jolku, ja to muszę wyjebać na 6 razy.
Na 6?
Pamiętam.
Święty, na dronie jesteś.
Wyżej mówię ci prawą rękę, bo krzywo masz. 4.
4, kurwa mać.
Dawaj, jeszcze dwa, jeszcze dwa. Łatwiutko teraz, łatwiutko.
Nie, już.
Nie?
Kurwa, ale to jest właśnie to. Ostatnio robiłem to na 7 razy.
No to jest ta twoja zwała właśnie.
Ale nie...
Nie, no bo to chodzi o to, żeby zrobiliśmy dodatnią i też teraz nie ma siły po prostu.
Kurwa no.
To dawaj sobie obniżymy i damy 1,25 zamiast 2,5.
Na razie my z Bartim rozgrzewka.
Jak się wypowiesz? Co się wypowiesz na temat regresji świętego?
Nie ćpajcie. Tak to się kończy. <laughs> No cięcie, ty tutaj już koniec.
Było za lekko to.
Barty stanął przed wyzwaniem 22,5. <laughs> Chyba nie da rady.
Nie wiem. A jak on wiosłuje?
Ale jak on lata, przód, tył, przód, tył.
To jest za lekkie. <laughs> Będzie wiosłuje on.
A dawaj tak do kolan.
Nie, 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 on musi to wyciągnąć.
Ja.
Spod siebie.
Nie wierzę.
Byku, we.
Dobra, <laughs> weź idź normalnie.
To jak się żać, no to tak to się kończy.
Daj, to weź, zrób tak.
Ty już sobie pomachałeś?
Zobacz, jaki to jest.
Pomachałem, ale może zrobię już od razu serię.
Zobacz, weź tutaj przybliż, jaki to jest, zobacz, jaki jest odstęp między.
Nie, teraz pujole.
Taki kurwa ten. To 15.
Dobra robota? Według ciebie?
Nie. Powinien być lepszy, bardziej sprecyzowany. Chłopaki mnie ośmieszają. No, następnym razem lepiej mi pójdzie. No to były duże ciężary.
Dobra, kończę. Nara.
Głosu.
Ale nawet sobie nie wyobrażacie, co ja miałem w głowie wtedy, jak ja patrzę.
Weź, bo się muszę skupić, no.
Ale pomyśl, co ten ziomek musiał mieć w głowie.
No nie, ej, ale mi jest przykro.
Podchodzi do niego jakiś random i <laughs> łapie za włos. Ej, co to za włos?
Nie, jeszcze gada do swojego ziomka, ty patrz, patrz jak on ma włosy.
A mi jest przykro.
On ma białe włosy.
A mi jest przykro, bo on nie wiem, ja musiałem przykro trochę zrobić, ja nie chciałem mu przykrości. Ja nie jestem hejterem jakimś toksycznym.
A to się wszystko nagrywa.
No. Tartar z kamerą.
Nie no, naprawdę. Teraz ciągnie za te włosy.
Weź.
Dawaj, dawaj.
O, kurwa, 8, ja się jebałem.
Ty, ale Pujol jest dziwny. On pierwszy raz to zrobił na 5 razy, a teraz na 8.
No ale widziałeś, jak się spiął?
No.
A bo ty mnie ośmieszyłeś, ja bym to zrobił nawet bez takiego ten, już się śmiałem z tego kurwa ten.
Dziele świata. Ja też, ale oni to kompletnie.
No oni to w ogóle po prostu przychodzą i <laughs> trenują, rozumiesz to?
No, <laughs> jak tak można w ogóle?
To jest jakieś odklejenie mocno.
No.
Ale trzeba content kurwa robić. Ile walisz?
70 kilograms.
Na ile?
6.
Asekurację chcesz?
Nie, nie.
No jak coś to nagram cię, jak umierasz, okej?
Dobra.
Dawaj, jeszcze jedna.
Najwyżej rzucisz kamerą.
Dobra. <laughs>
Żartowałem, kurwa.
Nie rzuciłbym, nagrałbym cię, jak umierasz.
Dałeś się nabrać?
<laughs> Nie, ja tak po prostu bym stał i tak patrzył na ciebie.
No wiadomo, ja bym tam musiał wyjebać do końca.
Ja bym ci jeszcze coś mówił, co, za ciężko ci, za ciężko? <laughs>
Nie, ja tego nie chwytam, ja tego nie chwytam, bierz sam.
A wiesz, to by tego złapał i tak za dół. <laughs> Taki prank byłby.
Dobra, to teraz ty, 40.
Ta, dobra.
Musi być, to jest stały punkt programu.
Witajcie. Nie wiem, czy wiecie, ale 80% kontuzji związane jest z niedowodnieniem. Dlatego pijcie wodę, przynajmniej 1,5 litra na jednym treningu, ponieważ nigdy nikt nie chce naprawdę dostać kontuzji. Pijcie wodę, trenujcie i utrzymujcie aktywny tryb życia.
I nie bądźcie jak piłkarze Chelsea.
Pozdrawiam.
Kurwa, James wrócił z kontuzji, zagrał dwa mecze i znowu ma kontuzję.
Bo czego nie robił?
Bo nie pił wody.
Dokładnie. Lecisz, Barty. 40 kg na ciebie czeka. Tam cały czas ich obserwuję.
Dobrze.
Najwyżej cię odpuszczę, więc musisz to zrobić.
Pite gruzem. Dobrze było. Weź już zdejmij.
Czy... Z drona na chwilę. Teraz powrót.
Robimy maksa teraz. Może 12.
Dobrze jest, Barty. A patrz, teraz już robią dobrze.
A, nauczyli się.
Tam. Jest Pujol, tam jest Święty. Bo oni wcześniej robili inne ćwiczenia zupełnie.
Oni robili te.
No na ręce robili, nie wiem.
Nie, to są wariaty.
Dobra, to teraz ja robię swoje 70, bo jeszcze mamy dwie serie.
No, potem bram się nie zwolniła, kurwa.
Jak się zwolni, to pójdziemy na bramę, jak nie, to do OHP.
Ła.
Pujol na OHP, 35 kg. Lekkie wyzwanie. Ale leci. Odlatuje jak na mewce. Oj. Ile razy było? 6?
6 było. Nie, za szybko trochę poleciałem. Jeszcze powinienem trochę odpocząć, no.
No trochę za szybko, trochę za szybko. Chciałeś speedrun zrobić?
Ach, ale to... No, trzeba się śpieszyć, to trzeba szybko robić, bo ja muszę spierdalać. Trzeba się śpieszyć. Ale lepiej robisz?
A z czego masz korki?
Ja? Niczego, ja jestem kurwa, ja nie potrzebuję.
To czemu się śpieszysz?
Śpieszę się, bo nie mogę, właśnie, nie, ja jestem lojalny.
Dziwkę zamówiłeś? Nie? Lojalny.
Ja jestem lojalny, ale ja się śpieszę, ja jestem lojalny wobec każdego.
A komu jesteś lojalny?
Ja jestem lojalny wobec każdego, ja się nie pierdolę. Pa.
No co ty jeszcze raz robisz?
Nie, będę sobie robił bicepsiki.
Co ty robisz, człowieku? To nie jest ten trening.
Nie, nie robię.
Oj, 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 chujolku. Chciał się przyfleksować.
Ale wiesz, IG, to kurwa jak to podniósł 35, to już wiesz jakiego. <laughs> I takie jedno wiosełko zrobił.
Wiosełko.
Nie, to jest kompromitacja.
Dobra, jak oni wrócą... O, wracają.
No właśnie wracają, wielką oko.
Gdzie byliście? Gdzie byliście?
Napełnić wodę.
Tak, napełnić wodę.
Kurwa.
Ciekawe. Ciekawe. A ty gdzie byłeś? <laughs> Czemu on bez komentarza sobie poszedł?
Ile brałem ostatnio? 80?
Jaki kurwa 80? Nawet nie ma takiej sztangi.
Myślałem.
20 albo 15 brałeś.
Wezmę 45.
Dobra. To robimy OHP. Oh yeah. That's right, Barty.
Ja już nic nie mówię.
Bartuś, co powie?
Ja już nic nie mówię.
Czemu? A, drink water.
Weź mi to wyłącz.
Co wyłączyć?
Asysty, to jest co z tego.
Wyłączone. Dobra robota, IG.
Asysta włączona.
Ogólnie takie ujęcie, a nie inne, bo zostaliśmy...
Przekozaczył.
Jak to powiedzieć ładnie?
Opierdoleni.
Opierdoleni, że nagrywamy. O, dostaliśmy reprymendę, żebyśmy nie nagrywali, bo nie każdy chce być nagrywany. Więc teraz nagrywam tak, żeby nikogo nie było widać, tylko Bartosza Z.
Więc trzeba jechać na targówek teraz.
Nie, za tydzień będziemy <laughs> nagrywać jak zawsze. Nie wiem, dzisiaj mega dużo ludzi jest, więc w sumie ten...
No, ktoś się mógł spróć.
Bywały takie sytuacje, że ktoś podchodził.
Nie no, zawsze się spróbuje jakaś taka cipa, która ma włosy w majkach, kurwa, i
Dobra, weź już nie wyzywaj ludzi. Weź już nie wyzywaj ludzi.
spierdoli całą zabawę, kurwa, i...
Nie no, bo były już takie sytuacje, że ogólnie ludzie prosili, żeby nie nagrywać, ale to raczej podbijali do nas, żeby po prostu oni się nie znajdowali.
Włosa majtki. Ale nie mówili ci, weź kurwa przestań nagrywać, tylko mówili ci, ej, a możesz mnie nie nagrywać?
Nie no, po prostu przychodzili z taką prośbą, że czy mogliby nie być na filmie, że nie chcą być na filmie.
No. No właśnie, a to jest jakoś agresywnie od razu. No bo to mówię to. No od razu kurde do recepcji, o, mogę przestać nagrywać.
Nie no, po prostu nie.
A zamiast podejść po prostu i powiedzieć, ej, a możesz mnie nie nagrywać? A wyszło od razu powiedzieć, że mam przestać nagrywać w ogóle.
Dobra, no nie jest to ważne, posłuchamy się. Święty dzisiaj jest niedysponowany ze względu na swój nos. Czerwononosy skurwiel.
Zostaw.
Dobra, Barty.
Ja lecę. No.
Kto to zablokował?
A wy jesteście kochani, chłopaki.
Czemu my w czterech w ogóle weszliśmy tam? Dobra, to Barty mówi nara.
Nara. Nara.
Czekaj, święty jeszcze, bo do Pujolka jest pytanie jedno, na zakończenie filmu.
No jakie? No jakie?
Ty chcesz zadać, czy ja mam zadać?
Kurwiony już patrz.
No jakie?
Ile razy waliłeś konia w szkole?
Zero.
Na pewno?
Na pewno.
Możesz podać przedział.
Zero.
A stosunek?
Też zero.
Też 0, okej.
Ja podałem od 1 do 6.
Powiedziałeś, że 0 i że 3 razy stosunek był.
Dokładnie zero było.
A, no.
Nie, zero, człowieku.
Ale ja mówiłem o mnie.
A.
Że przedział od 1 do 6 i 300.
Bo każdy odpowiadał, tylko Bartiego wycięliśmy.
Dlaczego?
Bo się wstydził.
Nie, no 0 i 0. Nie. Znaczy ja... Nie, no zero.
Dobra, to święty jeszcze powiedz, jaka dzisiaj była najlepsza lekcja w szkole według ciebie?
Najlepsza lekcja w szkole była lekcja chemii z
Oh yeah, that's right. I znowu powiedziałeś nazwisko.
No wiem, wiem.
<laughs> Dobra, to teraz już serio kończymy.
Ale to jest...
Widzimy się na następnych filmach.
Nara!
Cześć, cześć.